Cześć, tu Konrad. Dzisiaj sobie zrobimy taki mały konkursik. I czas jest do 25 listopada, żeby zgłosić się. Za pierwsze miejsce będą takie karty. Ale oczywiście będą kody, żeby grać w grę. Będzie. Nic nie widać. O, tak może. Cristiano Ronaldo Top Master. Goalstopper Courtois. Fans Favorite Hamsik. Jakobsen, Fans Favorite i Dario Srna. Za drugie miejsce będą karty z Ekstraklasy. Top Mistrz Rafał Murawski. Kluczowy zawodnik Marcin Robak. Ulubieniec fanów Frankowski. Bramkarz Dariusz Słowik i bramkarz Maciej Mielcarz. A za trzecie miejsce będzie limitka Xaviego, limitka Neymara, fans favorite Saviola, goalstopper Vermeer i goalstopper Sirigu. Żeby wziąć udział w konkursie, trzeba dać suba, łapkę w górę i napisać w komentarzu biorę udział. I przypominam jeszcze raz, czas do zgłoszenia się jest do 25 listopada. Wyniki będą 25 podane. Cześć, pa.